Ten one.
Jedź, jedź.
Chciałem ciebie pierwszego puścić, bo ty...
Nie, nie, zawsze lepiej jest, jak kruchy na końcu jedzie.
Ale nie, chodzi o to, że ciebie Tyson chciałem puścić, bo ty bez kabiny jesteś.
Żeby mi się nie kurzyło.
No patrz, chociaż jeden pomyślał.
Nie? No można, można, można pomyśleć, no.
To dobrze, że już ci tam odkosił, a ty, to tych krzaków. Byś dostał z liścia liścia.
Widzisz, jak ja dzisiaj jestem pomocny.
No.
Bez kitu jakiś taki ogarnięty jesteś, że aż... Aż dziwnie.
No jak nie na Karola zupełnie, nie?
Wyrobił się w tym wojsku.
Nie, on, on po prostu jest wypoczęty od pracy, nie?
No, albo.
Tak to wiesz, ciągle się wstawało i co?
Mm.
I, i do krów pierwsze co się szło.
Dobra, dobra, nie chwalcie, bo zaraz, zaraz, zaraz znowu coś będzie nie tak.
Nie.
Nie no, będzie dobrze, nie ma co tam. O jeny, jeny, dobra. Jak to sypie teraz? Jaka wiesz? Lepiej czy gorzej?
Jakoś. No trochę tam przybywa tego łubinu w zbiorniku.
Nie, no ale nie, no bo mi chodzi o to, że chyba te poprzeczniaki lepiej szły. A szczególnie ten poprzeczniak, co mamy od granicy, ten pierwszy.
No a tam trochę lepsza ziemia może.
Bo teraz mam osiemset w zbiorniku litrów.
Mhm.
A na tamtych to było osiemset, ale w jedną stronę poprzeczniaka.
No, jedź Karol.
Oj, oj, oj. Usnął nam przed kierownicą, patrz. Za mocno go
Dobra.
No.
chwaliliśmy.
Mówiłem, żebyście się o to nie chwalili.
Czasem.
Nie, bo to długą tą podróż miałeś teraz znowu, nie? To tak po tym, że człowiek musi odespać jednak.
No.
A ty, ty tu się kruchy przycinałeś, nie? Tutaj.
No.
No dobrze, ba- bardzo dobrze.
No, odciąłem tego klina, zawsze trochę inaczej będzie.
No tak, tak, tak.
O kurde. Zwykłem od, od młócenia. Nie mogę P G R Wyczuć.
Nie, bo to za szeroki header jest, wiesz?
Może tak być. To z wózkiem trzeba jeździć.
Tylko pierw trzeba wózek mieć.
No trzeba.
Trzeba uśmiechnąć do tego mechanizatora, to nam może jakiś wyspawa wózek.
<laughs> Może i tak.
<laughs> To będziemy na wózkach jeździć wreszcie.
No, jak wróci ze szkolenia, to będzie spawał.
To obaj są?
No, obaj, obaj.
Obaj, obaj. No jak to uczeń, to musi uczeń też od razu, nie?
Tak.
Mechanizatorem.
I tak nas zostawili, że wiesz, trzeba od razu drutem lepić. Coś tam ten, młotkiem naprawiać.
Na sznurek na powiązałki wiązać.
No, o ile jest sznurek.
<laughs> No tak, bo też się zdarza, że nie ma tego sznurka, to prawda, prawda.
No, ale na szczęście.
No, ale tu, tu na końcówce o wiele lepiej sypie. Leci ten łubin jak szalony na końcówce.
To dobrze, że chociaż tutaj.
Ale ładnie wysechł.
Ładnie. Młóci się ładnie.
Ten nasz, no... Yy, kto to zrobił? Nie Wojtas, tylko Adam, nie? Zapodał, żeby trzeba bezorkowo siać i, i wyszło.
No.
Jednak co nowe technologie, to nowe technologie.
Zgadza się. Co trzeba powoli wdrażać nowe technologie, skoro się sprawdzają.
Mhm. pięćdziesiąt trzy procent mam w zbiorniku, czyli jeszcze objadę w tamtą i z powrotem.
No to powiem wam, na momencie nam pójdzie to pole.
Nie no, powinno pójść. Tylko ciekawe, czy ten jeden zestaw nam starczy. Co mamy przywieziony, czy nie trzeba będzie czasem po jeszcze jechać jakiś przyczep.
Zobaczymy. Z tym przyczepem to trochę jeszcze zostało.
Z jednej strony oby nie, z drugiej to... <laughs>
<laughs> No właśnie, lepiej by było, jakby nie starczyło.
Jestem tego samego zdania. Lepiej, żeby było więcej.
Tak. Więcej, więcej, żeby było.
Tylko mamy. Mamy.
Ale to wiesz, zaraz trzeba będzie kupić tą łąkę jeszcze, nie?
No.
Bo co jak co, ale te nasze krowy to na tym, na tym co mamy zgromadzone, to chyba im zabraknie.
Ciężko może być. Jak żeśmy liczyli, to może nam do pierwszego pokosu nie starczyć.
No, to raz, a dwa, że słoma może się skończyć.
No, to tutaj w stogu jeszcze były ileś zeszłorocznych.
No tu jest ile? czterdzieści belek w tym stogu jeszcze, nie?
No to ile to jest? To jest gdzieś tak.
No. Ale to wiesz co, jeszcze jak mówiliśmy, żeby ten T M R-a ze sobą mieszać jeszcze, nie?
Mhm.
Żeby więcej nam tego jedzenia wyszło do krów.
No tak żeśmy mówili.
Że lepiej niech robią tą gnojowicę, a nie obornik.
Mhm.
Zresztą tego obornika to mamy, a mamy, nie?
O, to spokojnie.
Tym obornikiem też trzeba coś pomyśleć.
Chociaż tam chłopy, chłopy na wsi pytali, czy można byłoby odkupić trochę.
Czym... No, no widzisz, jakby tak chcieli brać, to by można było im sprzedawać.
No, jakby chcieli, to można by.
No.
Ale już dają mleko, nie?
Tak, tak. Już nawet chyba wiecie co, mamy trzy byczki. Jak tak patrzyłem ostatnio.
No, ładnie.
osiemdziesiąt cztery mam, to by trzeba było tym małym klinem wrócić.
Ja mam dziewięćdziesiąt prawie.
I się wysypać. To to chyba nie zdążysz się, czy wrócisz się?
Nie, to na tym klinie to zdążę.
Ja tutaj za tym.
Bo ja też biorę ten klin teraz. Sobie tym klinem pojadę.
Kurde, tak, tak mleka krowy szykował szesnastkę, to aż się miło patrzy na nią.
Ten, po oczach ci świeci teraz, nie?
No, trochę, trochę świeci.
Odblaskuje od niej.
No to wiesz, na razie jeszcze dbane, bo nie dostało mocno palnik, ale dostanie.
Nie no, u nas to wiadomo, że raz, dwa i będzie dostawała troszeczkę. I cyk.
Dokładnie tak.
Można się sypać. Ale patrz, już prawie pełne są te przyczepy.
No, chyba nam, chyba trzeba będzie jechać zaraz po następny.
Jeszcze nie. No i dobrze, dobrze. Tak ma być.
Ładnie. Ty, bo my,
Lepiej. No, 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 co?
ty, przecież my musimy czymś to mleko wozić.
Eee, no właśnie. Trzeba było jakąś ciężarówkę, nie? Sobie kupić.
No, byłoby nieźle.
Słyszałem, że tam likwidują y, jeden z, ze starych z sąsiednich P G R-ów i tam podobno mają Kamaza na sprzedaż.
O, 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 o. To trzeba się rozejrzeć, czy może by sprzedali nam.
To już, to już porządna maszyna by była.
No panie, taki kamazik? Jeny.
No, malinowo.
Tylko też w jakim stanie go mają, nie? Trzeba zobaczyć.
No, bo mechanizatora, no, mechanizatora nie ma.
Skończysz tutaj?
Żebyśmy dali radę go ogarnąć.
<laughs> My tu rzeka przyprowadzimy, a tu się nie da rady ten, w ogóle jeździć nim. <laughs>
Pęcki dostaniemy.
Ta przyjadzie będzie, co wy wzięliście? <laughs> Nie no, dobra, trzeba pojechać, zobaczyć, co to w ogóle tam jest.
No to tutaj przywieziemy Rzęka, to będzie miał co robić.
<laughs> Może wróci do tego czasu już.
Może. Miejmy nadzieję, bo to tak żniwa żniwami żeśmy odgonili, ale roboty jeszcze się zapowiada trochę.
No, nie no, bo z tymi krowami, nie? Trzeba pomyśleć, może tą łąkę jakąś dokupić, coś.
No.
Żeby żarła trochę do nich było.
Dobrze by było.
Tak się mówi, a tu nagle się jedzenie skończy.
Mm. Żebyśmy nie musieli krów sprzedawać, bo nam centraliła kurwą.
No, to dopiero będzie. Taki P G R, a jedzenie się skończyło do krów. <laughs>
A co do krów, to plan planowaliśmy może jakieś te opasy, czy nie za bardzo?
Nie rozmawialiśmy na ten temat jeszcze.
No trzeba się zastanowić.
Moglibyśmy coś pomyśleć. Wtedy mielibyśmy zdywersyfikowane.
Jakich ty się słów nauczyłeś? Żeby ci się z malwersacją nie pomyliło.
Jeny.
Miejmy taką nadzieję.
Ale to do opasu by trzeba jakieś pastwisko postawić, nie? Coś tam jakiś zbić parę deseczek.
No to znowu trzeba lasu.
Pastucha pociągnąć.
Ale to pewnie Nie robilibyśmy może jakoś dużo, z pięćdziesiąt może ich.
<laughs> Niedużo, faktycznie, Karol, niedużo, pięćdziesiąt opasów.
Ty, no teraz ile mamy?
No.
osiemdziesiąt sześć.
No, a mieliśmy też pięćdziesiąt.
A nie, to tam może z dwadzieścia.
Chociaż w sumie, ale to co, opasy byśmy mieli, tylko je trzymali na ten, pastwisku, tak?
Nie no, na zimę by trzeba było je gdzieś schować, nie? Żeby nie zmarzły.
No chyba że będziemy je sprzedawać przed zimą.
Aha, tylko trzymać wiosna, jesień, nie?
Tak. No.
Póki trawa rośnie, żeby sobie jadły trawę.
No, coś tam im ewentualnie dosypać.
Hmm, ty, to nie jest głupi pomysł, żeby tak zrobić.
No. No bo co?
Mhm.
Świnie iść?
Albo o, albo te świnie jeszcze nam zostają.
No. Stoi przecież ta chlewnia pusta.
No, budynek stoi i czeka na nie.
No. To może być ciężko go przystosować na opasy.
Tylko do, do tych świń to by trzeba było pierw te, te duże dwa pola z yy, tymi zasadzić ziemniakami, nie? Żeby było dla świń ziemniaki.
No. To w przyszłym, a to będziemy mieli sadyniaki już, nie?
Mhm. Tak by trzeba było zrobić.
Już jakoś to pójdzie. Kurde, przybywa w tym zbiorniku trochę.
Przybywa, przybywa. Normalnie aż się człowiek cieszy.
Hmm. I może się uda, że też, znaczy się, wolałbym pojechać i ściągnąć te tam jeszcze przyczepy, ale jak coś, to najwyżej w zbiornikach zabierzemy.
Ale nie, nie zrobimy tak, bo jak mam już pięćdziesiąt, to jeszcze pojadę w tamtą i z powrotem. Będę musiał się wysypać, wy też. E, ty, może zabierzemy.
Zrobimy, zabierzemy.
Zabierzemy zbiornika. Tylko nie wiem, ile tam na przyczepach już jest, nie? Bo tam one wyglądają tak, jakby były prawie pełne.
No z siedemdziesiąt może być.
No.
Czymy.
Dobrze, jak się nie uda, będzie dobrze. <laughs>
Dokładnie.
Bo będzie pierwszy nasz fail, który jest korzystny. <laughs>
Zgadza się, zgadza się.
Tylko że takie się nam podobają.
No tak. Tak to można robić faile, nie?
Wszystkie takie były.
<laughs> To To tak. Typu ogólnie tak, tu zrobimy ten łubin. Nam zostaje jeszcze słonecznik do skoszenia.
Mhm. Ale to jeszcze.
Ale to musimy czekać, aż dojrzeje, nie? Bo jeszcze nie jest gotowy.
No, na kolejny
I by można było powoli tym obornikiem może gdzieś dawać jeszcze, nie?
można by.
A te...
Na przykład te, te dwa nowe pola, nie? Co teraz muciliśmy.
No tak.
To one i tak będą do orki, i tak. To tam na spokojnie można dawać obornik.
Mhm.
No nie?
Można. Dobrze, bo blisko jest.
W, w sumie, w sumie to my ten obornik możemy wszędzie dać, bo mamy go dużo. Nie ma co wybrzydzać.
No, spokojnie. To co, będziemy wszędzie orać? Czy talerzówkę i prze, przerzucimy to przemieszamy?
Ty, no patrz, ten łubin ładnie wyszedł po talerzówce.
No, całkiem ładnie.
Mm.
Może.
Możemy spróbować, możemy spróbować. Przynajmniej połowę na przykład.
W sumie.
Mhm.
Jak to naprawdę zauważymy, na to, że trzeba orać, to...
Można, no.
No bo niektóre pola może będziemy wapnować. To
A właśnie, trzeba sprawdzić, jak tam wapno. No ja. Jeszcze wapno dochodzi, nie?
No, ale to to mamy w gospie.
No.
W P G R mamy włożony na plac.
No mamy, mamy. To masz rację, to mamy.
Tylko pojechać rozwieźć, a i tak pewnie to za dużo tego wapna nie trzeba wysypać, bo już ostatnio poszło sporo.
Tylko wiesz, się mogło trochę już te P H obniżać.
No trochę tak, ale
Ale to one pewnie, no, ciutkę tylko zaszło, to tego wapna, tak masz, tak jak mówisz, dużo nie zajdzie, nie?
no, no dokładnie. O kurde.
Tyle, żeby maznąć tym wapnem i,
To się zagadałem z wami, a zbiornika...
i nie dojechałeś do końca.
No co, zbiornika mi braknie.
Będziesz zjeżdżał czy dojechał? A, zjeżdżasz.
Zjadę, bo to już jakby się wysypiecie.
mi też.
Uuu.
Ale wiesz co?
No.
Chyba jak my się wysypiemy, to już będzie pełno.
No to dobra, to najwyżej.
To ja, to ja mogę, to ja mogę na przykład podjechać potem. Po drugi na przykład zestaw.
Aha, tak. A nie, czekaj, nie, sypię się jeszcze na pierwszą przyczepę. Nie, wejdą jeszcze nasze zbiorniki. Wejdą, wejdą.
Co dobrze. W sumie tak.
Dobra, pierwsza przyczepa jest pełna i teraz do, do, do drugą się wysypię.
W sumie tak trochę to po bożemu, że te kombajny do ciągnika z przyczepami jeżdżą, no ale my mamy ograniczony skład.
No co zrobisz, no?
Ta druga to,
Wszyscy na szkolenia pojechali.
ta druga to też tak pełno wygląda.
No mówię, ty się już kruchy chyba nie wysypiesz. <laughs> Chyba już... Chociaż? Nie wiem. Ale patrz, i co? Ile zostało?
Oho.
No. Dobra. O kurde, Karol. Dobra.
U, u mnie sześćdziesiąt pięć.
Ty, ale czekajcie, ile tu będzie przejazdów jeszcze?
No dobra.
Bo jak Karol ma sześćdziesiąt pięć, to w jedną stronę na bank zrobisz. Ja zrobię w tą z powrotem i w tamtą. I kruchy dokończy i zmieścimy w zbiornikach.
No to dobra. No ale to i tak. No dobra. To dawaj, Karol, zobaczymy. Najwyżej sobie wsiądziemy.
A ty kruchy ile masz w zbiorniku?
Ja to ja, a ja myślisz, widzę?
No obróć się do tyłu. Tam... A, bo ty kabinę masz, dobra.
No, no ja...
No.
Ja mam okien, okienko zasypane, mam.
To ja ci mogę zobaczyć.
<laughs>
O kurde. Gdzieś mi się przyciął do filtra. Ale to Tyson jest, jedzie na pusto, to...
Tak, ja spokojnie wezmę. Wy byle w jedną stronę, żebyście pojechali. I ja potem wrócę sobie na spokojnie i wezmę. Chociaż wy jak wiedziecie, to nie będę musiał wracać już pewnie, co?
No to końcówka.
No.
No tak.
Praktycznie.
Dobra, spokojnie zabierzemy zbiornika, to nie ma co się martwić. Chociaż szkoda, bo bym wolał już nie zabrać, ale...
No. Dobra. Ja na pewno.
Dobra, ja wezmę. Ja mam dwadzieścia pięć procent w jedną stronę. Jeszcze tu od końcówki został taki cienki pasek. To na spokojnie.
No to znaczy dobrze. No dobrze i niedobrze. Inaczej. Jak na eksperymentalną uprawę to bardzo dobrze.
No. Ładnie sypało, ładnie. Jeszcze tam na początku ta lepsza gleba była, to już w ogóle było superowsko.
Dobra, elegancko wyschło, ładnie się wysypuje, resztek nie zostawię.
Sita dobrze ustawione.
Dobrze, dobrze. Nawet bym powiedział, że bardzo dobrze są przygotowane.
To co, zostało nam zjechać. I się brać za następną robotę.
Jak tam, Karol, zbierzesz do końca ten kawałek?
Tak, tak, tak.
Okej. No to żniwa łubinu skończone.
No, słonecznik nam tylko został.
Słonecznik tylko został, ale to pewnie za tak trzy dni, nie?
No,
Dopiero.
za trzy tygodnie chyba.
No, za trzy tygodnie, tak, tak, tak. Jeszcze trzeba ci chwilkę poczekać. No co zabrałeś, Karol? No to jak ładnie. Cały pełen zestaw mamy, zbiorniki pełne. Chwalić taki łubinek.
Elegancko, naprawdę elegancko. No dobrze, my zadowoleni ze zbioru. Mam nadzieję, że wam się podobało. Weźcie, stańcie bliżej, bo was tak muszę mocno przekiwać, żeby was zobaczyć. O, elegancko na tym. O, proszę. Tak więc co? Dzięki, że oglądaliście. Dzisiaj był pan Karol,
Dzięki, na razie.
pan Tyson
Na razisko.
i byłem ja, Kruchy. Trzymajcie się, cześć.